Czasem wystarczy zatrzymać się na chwilę, spojrzeć w niebo, posłuchać ciszy i poczuć obecność tych, którzy kiedyś byli blisko. Na co dzień tak gonimy, zajęci, skupieni na tym, co dalej. Jakby ten temat odejścia, przemijania nas nie dotyczył. A przecież to część życia, część nas. Nie ma ich tu w taki sposób jak dawniej, ale wciąż są obecni w sercu, w słowach, które pamiętasz, w gestach, które powtarzasz i w odwadze, którą w sobie niesiesz. Dziś zamiast smutku wybieram wdzięczność za to, że byli i za to, że to, co dali, wciąż żyje we mnie, w tobie i w nas. Dziękuję.